Słuchajcie widzowie, Admiros wciągnął mnie w bardzo ciekawy tryb w Robloxie, którego nie planowałem nagrywać już. Siema Admiros w ogóle.
Ma, nie będzie małp, co nie?
Nie, no właśnie, dzisiaj nie, dzisiaj nie ma małp. Dzisiaj jest mega wciągający tryb w Robloxie, który nazywa się Pet Simulator. I dostaliśmy przed chwilą od widza, który nazywa się Tomek, dostaliśmy legendarne pety. I po prostu latamy teraz, zbieramy kasę i dzisiaj Admiros będzie chyba giga jakiś opening, tak mi się wydaje.
Oj, też mi się wydaje. Jestem ciekaw, czy możemy zrobić taki, wiesz, turniej, kto dropnie lepszego peta z jakiegoś jajka.
No. O, dobra, to jest naprawdę spoko, spoko pomysł.
To może być ciekawe.
A wy, widzowie, jeżeli oczywiście takie odcinki wam się podobają i chcielibyście więcej Pet Simulator oraz małpek, małpki spokojnie też będą, to wiadomo, zostawcie lajka w opisie i uwaga, u Admirosa pojawiła się pierwsza część tak jakby tego i sam początek, gdy właśnie mieliśmy te takie początkowe pety i to też było bardzo fajne i tam też jest moment, w którym dostaliśmy te pety, więc polecam sobie sprawdzić, bo naprawdę <laughs> bardzo fajne rzeczy były.
Tak, dokładnie.
I co, Admiros, chyba będziemy szli za chwilę do dalszej strefy?
Wiesz co, myślę, że mamy tyle kaski, że możemy iść nawet do ostatniej strefy, tak mam wrażenie.
Nie, no chyba nie stać nas na ostatnią strefę. Czy myślisz, że nas stać?
No zobacz, następna jest za siedemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, kupuję sobie tą. Pyk.
Okej, dobra, to ja, ja też biegnę. Um, I właśnie na czym to polega? W skrócie macie zwierzątka, które wydobywają golda i musisz mieć coraz lepsze zwierzątka, żeby później odblokowywać nowe strefy, żeby więcej kasy zdobywać i tak dalej, i tak dalej. No to jest ba- bardzo prosty, ale wciągający mechanizm. Yy, no co?
Flothar.
Co tu?
Tu jest jakiś upgrader.
<laughs> Widzę!
To nie będzie.
Widzę, widzę, widzę.
Co? Ro...
Dobra.
A, to są perki, zobacz.
Perki?
Szybkość poruszania się, więcej przestrzeni. To jest za diamenty kupujesz, to co pytałeś w pierwszym odcinku.
O! No właśnie.
Dobra, se kupuję, pyk.
Player speed na pewno sobie kupię.
Pyk.
Okej, chyba na maksa. osiem tysięcy, dwadzieścia dwa tysiące. O, wie, więcej miejsca na tego, na pety też się przyda.
<laughs>
Pet speed.
Tak, i speed.
Okej, more diamonds, orbs reach. Że co, z większej, mm, z większej odległości po prostu będziesz mógł zdobywać?
Pyk. Tak, tak, tak. No, no, no. To na pewno to jest to.
Okej, more ten, pet strength. Dobra, ja okupiłem się już na maksa.
Jest!
Ty, ale rzeczywiście jest szybciej.
Ja też. <laughs> No, teraz szybciej biegamy.
Dobra, i zobaczymy. Oj, czat sobie wezmę, wyłączę. Dobra, break.
Jest jakiś save, okej.
Za chwilę, no o, o, save nie wiem, czy to ty rozbiłeś, czy ja rozbiłem? Nie, nie mam pojęcia.
Nie wiem, to się dzieje tak szybko, że nie, nie jestem w stanie ogarnąć tego.
No, ja po prostu wszystko, klik, wszystko klikam wokół i teraz o, trzy miliony kaski mam na przykład. Ile ty masz kasy?
Ja mam pięć.
O kurde, to ładnie lecisz.
No, break dziesięć prezent.
Dobra.
W ogóle też achievementy tu są.
Ale to było tak, że Admiros, ym, to mo- mogę zdradzić zakulisowo, Admiros w ogóle nie był przekonany, czy ten, yy, czy w ogóle nagrywać ten tryb, czy go pokazywać, nie?
Możesz, możesz.
A ja tak, no dobra, no sprawdzimy, nie?
No.
Zobaczymy. Ale tak wciągnęło, takie fajne, <laughs> taka fajna gierka, a taka prosta.
<laughs> No bo jest, dźwięk jest, jest prosta i fajny dźwięk jest tego zbierania monet, taki wiesz, plum, plum.
No, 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 no. Taki, wiesz, że po prostu chcesz, chcesz to zbierać, nie? Wszystko.
Mhm.
Okej. Za, za chwilę pewnie kupimy, o, save. Dobra, szybko save.
Ja też lecę.
A tak, a tak, a tak.
A, a nie zdążyłem nawet.
No, ja cztery pety wziąłem, y, użyłem, żeby, no, więc no, nie, nie było tutaj co zbierać.
O kurde.
Dobra, mam czternaście milionów.
To co, następna kraina? Co ty na to?
A nie, nie ulepszamy jeszcze na maksa wszystkiego?
Yy, wiesz co, myślę, że w następnej krainie jeszcze szybciej będziemy zbierać, więc w tej nie wiem, czy jest sens być tutaj, powiem ci szczerze.
Tak. Ale chodzi mi tu, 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 tu te upgrade'y, o tutaj, te upgrade'y, o to mi chodzi.
Mm, wiesz co, no ja nie mogę, nie mam kaski za dużo. Mam dwa tysiące diamentów, a kolejne kosztują piętnaście, jedenaście.
A, no dobra, no to, to okej, no to mo- możemy skoczyć. I na koniec możemy zrobić też jakiś, wiesz, opening jajek. I tak jak y, mówiłeś, kto po prostu lepszy jajka wydropi, bo to też na tym polega, że tam na respie mamy dużo miejsca po prostu, znaczy dużo jajek do kupienia.
Yy, tak, tak, no, no, no.
I, o, to jest plaża.
Powiem ci, że tu też bardzo szybko idzie.
No, czekaj, cyk, cyk.
A następny już czterysta tysięcy, nie no, mam dwadzieścia milionów, no to...
<laughs> No, więc to jest takie fajnie, ale no jesteśmy już troszkę bardziej.
Łatwo, łatwo. Fuse Pets.
O!
Co to jest?
Czyli no to jest do łączenia petów. Możesz dwa pety połączyć w jakiegoś jeszcze lepszego peta.
A jak boję się połączyć te dwa moje, bo nie wiem...
No i...
A, trzy pety trzeba.
Trzy pety? Okej.
Trzy.
Czyli tak to jest tutaj zrobione.
A wezmę te najgorsze, zobaczymy, co się z nich zrobi.
Dobra, dobra, dobra.
Fuse. Yes.
Gain Collector. Połączyłeś?
Potrzebujesz wie... A, dwa i pół tysiąca diamentów. Nie mam kaski. Ja nie mam kaski. Muszę dofarmić.
O, no ja mam dziewięć tysięcy diamentów teraz. I po prostu wszystko klikam, co, co tylko jest na ekranie.
No.
Dobra, mam czterdzieści milionów. Okej, fuse pet.
Dobra.
A, dobra, wezmę, sfuzuję moje trzy pety.
Najbardziej mnie boli to, że nie widać, yy, co te pety robią, ile zadają obrażeń.
White Bunny y, cztery mam przy nim. To jest może czwarty poziom tego peta?
Ja mam psa. Dog.
No, znaczy ja, wiesz, połączyłem, nie? Te trzy moje, które miałem do tej pory.
No ja też, ja też.
A, też połączyłeś.
A ty te, ty, te, te najlepsze połączyłeś?
Yy, nie, coś...
<laughs> Ja się też boję, boję się, że to coś ten...
<laughs> Nie. No, coś się popsuje tam, nie? Idziemy na następną krainę?
No, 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 możemy.
W ogóle y, cały czas dostajemy jakieś tam y, rzeczy. Ja na przykład mam jakieś triple boosty i tak dalej.
A ja nie mam takich tych.
Teleport, czekaj, auto settings, nie, gdzie to jest? Nie, nie wiem, gdzie to się odblokowuje, ale mi się pojawia na ekranie, że na przykład dostałem e, triple coinsa i mogę sobie tego użyć. Wiesz, e, chyba za level to jest, tak mi się zdaje.
O! Tutaj teleport.
Dobra. Dobra, ja odblokowałem kolejną krainę. A ty już jesteś, aha.
Tak, ogólnie jak klikniesz sobie teleport, to możesz zobaczyć, ile jest krain. No jest dużo, jest dużo.
<laughs> No, jest bardzo dużo. A tutaj coś, coś jest jeszcze. Trzeba sprawdzić, co to jest. Ciekawe, czy te pety, które dostaliśmy, nam wystarczą do, wiesz, do samego końca, no.
Do końca? Powiem ci, że nie wiem, bo ten ziomek, który dał nam pety, ten Tomek, to on powiedział, że ma wszystko wymaksowane, więc to mogą być giga dobre pety.
Ile tam jest? No. No właśnie.
Make Rainbow Pets.
Golden. Select want to turn... Aha, czyli mogę na tęczowego go dać.
Ej! Dobra, dobra, dobra.
Co to robi?
To jest, jeżeli się nie uda...
A, to tracisz.
Nie. Teraz, nie, wiesz co, jednak nie chcę, nie, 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 nie.
Nie, ja nie chcę na razie tęczowego.
Wyobrażam sobie, że teraz musielibyśmy, chociaż i tak by było trochę łatwiej, um, bo byśmy mogli sobie kupić troszkę petów, no właśnie z tych jajek na, na początku, ale zaczynać od samego początku i wiesz, z, niszczyć te, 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 te pięć minut, jedną kubkę golda.
No. No.
No takie to by było.
Robuxy by poszły na pewno jakieś ten, ale tak to mamy dobry start, nie musimy tutaj wydawać.
No, no, no. Te... Bardzo dobry, bardzo dobry start. Jak one biją. Ja bym sobie też wrócił zaraz i otworzył jakieś jajka.
No. A to teleport możemy pójść.
Tylko czekaj, jeszcze tak...
Jeszcze trochę, jeszcze tak kliknę z pięć razy, tak?
<laughs> No jeszcze tak... My, ko- jeszcze jedną, y, może krainę odblokujemy? Zobaczymy, co tam jest.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Okej.
Następna jest lodowa, czyli idealnie, to już niedługo zima, więc pyk, jest.
No, idealna kraina, żeby z- zebrać trochę kaski. A w ogóle tutaj nikogo nie ma. Czyli wszyscy siedzą...
No bo wszyscy już, tak, wszyscy już siedzą gdzieś tam, a na serwerze jest...
No... A tutaj coś jest? Tu jest jakiś domek.
A siedzą ludzie na serwerze, oni pewnie są naprawdę już w dalekich krainach.
No, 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 no. My...
Tylko ja pamiętam, że w starym Pet Simulatorze, jak kiedyś grałem, to były na przykład bossy. Pojawiał się boss i wysyłałeś pety, żeby rozwalić tego bossa.
Aha.
I dostawałeś bardzo dużo kaski, a teraz tego tutaj nie widzę.
Ciekawe, o, o co z tym chodzi. Czemu, czemu nie ma?
Więc no nie wiem, nie wiem też jakby...
Dobra, mam pięćdziesiąt jeden tysięcy diamentów, więc... <laughs>
A ja w ogóle mam tylko dwa i pół tysiąca, mi nie dropi diamentów.
No, musisz sejfy i, i te kubki z diamentami też niszczyć.
A, bo dobra. No faktycznie, dobra, już mam czterdzieści pięć tysięcy na starcie.
Tak?
Tak, triple damage boost, i co?
O, właśnie też dostałeś te rzeczy.
Wow, wow, wow. A ja w ogóle na diamenty nie klikałem, wiesz? Ja sobie klikałem na ten.
You can find to unlock cave. O, mo można iść no, do jaskini teraz. <laughs> Bo tutaj nie ma żadnych ulepszeń, kurde. Ile masz kaski?
Yy, sto dziewięć milionów.
Dobra, uzbieraj sto dziewięć, ja mam dwieście osiemdziesiąt trzy. Um, uzbieraj z dwieście milionów i pójdziemy zrobić opening.
Okej. A wiesz co? Ja bym odblokował jeszcze jedną krainę.
A, dobra. <laughs>
Bo wydaje mi się, że te jajka będą tak tanie, że się nie będzie opłacało, więc jeszcze jedną bym tutaj...
No. Jeszcze...
A i patrz, tu już się zaczyna.
Tak, tak, tak.
siedem i pół biliona jakichś coinów, których nie wiem, co to są za coiny.
O. Nie, to jest jakaś... No właśnie, to są jakieś inne coiny.
Boss.
Boss?
Skrzynia boss, no, no.
O, to fa...
To jest tak duża skrzynia, że się bije ją pewnie z pół godziny.
<laughs> Pewnie z tymi petami to są dwa uderzenia i tyle.
<laughs> I w sumie.
Dobra, a co, co się z tym robi? E. Are you want to... Fantasy coinsy to są. Z czego się... Może to się z jakichś jajek też dostaje, albo później jak te jajka sprzedajesz, to dostajesz za to coinsy?
Mm. Nie wiem, nie wiem. Może musisz mieć pety, które dropią fantasy coinsy? Nie mam pojęcia, wiesz?
No właśnie, bo teraz gramy na takim przyspieszeniu, że normalnie byśmy byli, nie wiem, po, po ilu godzinach gry.
<laughs> No pewnie z cztery pięć godzin na, tak na luzaku. Bez wydawania robuxów, albo i nawet nie.
A, wydaje mi się, że no, bez wydawania.
No nie wiem, nie wiem. To jest fajne, ale jednocześnie, <laughs> jednocześnie takie mamy teraz tempo.
<laughs>
Dobra, ile masz kasy?
Dobra, wracamy. czterysta milionów.
A, okej. Miałeś powiedzieć, znaczy miałeś dać znać, jak będziesz miał dwieście milionów.
A samo klikało mi się po prostu.
Ty, a ja mam tutaj w ogóle dużo golda, tak patrzę, że mam dużo skrzyneczek jeszcze do zebrania. A zobaczę ile... A, w sumie to tysiąc diamentów, to tak mało.
No.
No, dobra, możemy teleport, y, teleporta użyć.
<laughs> Dobra.
Dobra.
No to do sklepu.
E, o!
O! Okej, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć tysięcy diamentów, żeby się teleportować do sklepu. Dobra, ma...
A żeby tylko odblokować chyba.
Aha, żeby odblokować teleport.
Dobra, no to mamy zimowe jajka.
A w drugą stronę? Okej. O, mamy zimowe już.
Ja, to jest dziwne, że tak dużo osób gra, a to już jesteśmy na endgame'ie?
No, tylko wydaje mi się, że mówię, my tak przyspieszyliśmy ten progres, że... Czekaj, a to nie są te pety, które my mamy? Dobra, o, kupuję te najlepsze jajko.
Yy, one są takie słoneczka.
No właśnie, a my...
Nie, to nie są chyba, wiesz?
Nie, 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 to są jakieś takie lepsze.
Nie, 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 dobra, to co? Kupujemy po jednym i kto drapnie lepszego, tak?
Dobra, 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 dobra. Cyk.
Dobra. Pyk. Uwaga.
I... Golden Puffin.
Też Golden Puffin dostałem.
A, okej, to no może jeszcze jedno?
Dobra. Aż, aż się trafi.
No, Golden Snow Ram.
O nie, Golden Puffin.
A, dobra, wygra... To jeszcze jedno, <laughs> no trzech razy sztuka, Admiros.
Czyli wygrałeś chyba.
No, o, mam, ale mam w ogóle achievement, żeby Golden Puffin znowu.
O, znowu Golden Puffin.
Okej.
Następne.
Golden Snow Ram.
Golden Puffin. Ja nie mam szczęścia. Nie, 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 nie.
I wiesz co, ja bym też sobie kupił parę tych jajek, żeby później je ulepszyć. Wie, wiesz o co chodzi, żeby fuzję zrobić tych jajek i zobaczyć, co z nich poleci.
Mhm. Ja jestem ciekaw też, jak to będzie wyglądało, czy faktycznie tutaj jest to już jest wszystko, czy coś jest jeszcze ukrytego.
Okej. Czy na przykład, no, jest kolejne lobby, nie? Na przykład z kolejnymi tymi, bo ja też się zastanawiam, a gdzie jest teleporter, żebyśmy mogli sobie wrócić albo odblokować kolejne strefy?
No, w sumie. Yy...
Bo tego nie widzę.
Nie ma, nie ma.
Nie, no musi być.
Musisz odblokować sobie ten, yy, zakazkę.
Wiesz co, teraz chciałbym sprawdzić, bo to są najlepsze jajka, jakie otworzyliśmy, nie? Te, te które mamy aktualnie dostępne.
Mhm.
I chciałbym i się przebiec, w sumie chyba będziemy musieli biec, myślę, że jakiś teleport da się kupić. Ale będę chciał zobaczyć, ile bym wydobywał za pomocą tych zwykłych petów, które w normalny, w normalny sposób, wiesz, odblokowałem.
<laughs> No, no, no.
Bo to jest w sumie ciekawe. Ja mam cztery pety nowe, jak coś. Dobra, i one biją ile? A, no też biją dużo w sumie. Ale nie aż tak dużo, jak się spodziewałem.
Ale to jest dopiero druga kraina. Spróbuj na tej lodowej.
No właśnie, trzeba będzie teleport na pewno odblokować.
To zobaczysz, że...
A, czekaj, teleport?
No, ja sobie idę te zdolności zupgrade'ować trochę.
Yy, a, no tutaj, na tą strefę.
Ta, ale tutaj mało dropi, ja potrzebuję jeszcze diamentów trochę.
Mhm. Ja mam trzydzieści tysięcy.
Zwłaszcza te zdolności podbieganie.
Okej. More storage, more diamonds. O, ja sobie to kupię.
O. Player speed, player speed.
Pet speed, pet strength.
Dobra.
Mhm, czterdzieści tysięcy.
Dużo jest rzeczy, naprawdę, fajnie, fajnie jest to zrobione.
Dobra, pet speed. No, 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 no. Tylko pytanie właśnie, czy jest jakieś kolejne lobby z jakimiś jeszcze lepszymi rzeczami, czy jak to tutaj po prostu zrobili?
Nie wiadomo, nie wiadomo, ale wydaje mi się, że jak ludzie dużo grają w to i tyle grają, no to raczej by się to tak szybko nie skończyło.
Mm. No tak, w sumie też, też racja, bo...
Więc coś musi być jeszcze, o czym nie wiemy, a co jest tutaj i jest to bardzo ważne.
Dobra, lodowa kraina, zobaczymy. A ty też używasz... A nie, ty nie używasz tych, tych, tych petów.
Yy, nie, nie, ja sobie wezmę, ale już sobie je włączę też w sumie.
Mhm, bo ja chcę, wiesz, dla porównania zobaczyć, jakby to się grało.
Cyk, cyk. Dobra, cztery, cztery pety, czyli max i to te, które wydropiłem, te coś tam jelly czy jakoś tak.
O, skrzyneczkę teraz biję, no i widzę, że jest o wiele wolniej.
<laughs>
<laughs> Jest różnica, jest ogromna różnica.
No.
Jest.
Coś tam biją sobie te pety, ale tak no...
No tak. O, trochę kasy jest. A, fajnie.
No. <laughs>
<laughs> Ale no, rzeczywiście to dość mocno tam nam zachwiało całą gierką. Czyli no co, muszę zmienić chyba na te... Chociaż wiesz co, jeszcze zobaczę na tej lodowej, lodowej krainie.
No ja też sprawdzam, no.
Mhm, jak to wygląda.
A to nie jest ta... To jest ta, nie, to nie jest ta.
E, no, tamta, tamta.
To jest tamta, tamta, dobra, bo to jest jeszcze jedna, okej.
Ty, szesnaście milionów kosztuje jeszcze.
<laughs> Bez problemu.
<laughs> Dobra. I patrzę. O kurde, safe jak wolno się wydobywa. A dla porównania? Cyk, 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 cyk.
jeden trzydzieści siedem, a moje tam dalej coś biły.
Okej.
Chodźcie moje pety. Ty one...
Nie, no to jest... Ja jednego peta użyłem. <laughs> Okej.
No.
Dobra, Admiros to są naprawdę late game'owe pety.
Tak?
No, to jest naprawdę...
<laughs> Może to są, może to są to już najlepsze, najlepsze z najlepszych, tak?
<laughs> Właśnie ciężko, ciężko stwierdzić, nie? Czy to są aż takie dobre pety, znaczy, czy to są typowo late game'owe, bo byśmy musieli kupić kolejną arenę, żeby, żeby sprawdzić, ale wydaje mi się, że tak.
Mhm.
O, you can afford a golden spider.
To już są...
Dobra, mamy kaskę na kolejne jajka.
A zobacz, że w tej krainie już nie ma na przykład nowych rzeczy do upgrade'u czy coś takiego.
Nie, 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 nie. Właśnie idziemy na kolejną krainę zobaczyć?
Idziemy do tej pięćdziesiąt? Jasne, nie ma problemu, możemy iść.
O, skrzynka jest. Okej.
O!
Co to za skrzynia?
Myślę, że tutaj najwięcej ludzi siedzi. dwieście milionów ma.
No, dwieście milionów.
Aha, bo ty, uży, ty użyłeś tamtych petów.
No, no zobacz, przecież to...
No to nieźle, Flothar.
Przecież to jest coś...
<laughs> To czekaj, ja też może tamtych zacznę używać.
No, weź, weź sobie używaj tamtych. I można za dwieście milionów kupić.
Słoneczka. Dobra.
Kolejne.
dwieście pięćdziesiąt milionów.
Mhm.
Dobra, lecimy.
I lecimy? Na dwieście...
Armata.
Czekaj, gdzie masz armatę? Czy ty już poszedłeś tam?
Tutaj.
A, jest.
Jest Fantasy World. To będzie drugi świat. Czyli tych światów będzie kilka?
A, czyli jest. No właśnie... Czekaj. A, nie ma... Fantasy World.
Aha.
Aha!
Co się stało?
To jest inny świat.
Traveling to Fantasy World.
I są nowe jajka.
Nie, niemożliwe, Admiros.
Tak, są nowe jajka, no zobacz, tam są.
A może to są te...
Nie, to jest Fantasy World.
Ja. Dobra.
Zbierasz inne monety, enchantujesz pet. <laughs> Co jest?
<laughs> Czekaj, i tutaj... A, te, też możemy zbierać to. Okej, mamy nową walutę. I... <laughs>
<laughs> Jestem ciekaw, ile tych światów jest, jakby.
No, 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 no. Czekaj, teleport.
Ale moje pety dalej bardzo szybko biją.
I, ej, dobra, mam. Jesteśmy w Fantasy World, później jest jeszcze Tech World. Czy tam Tech.
Fantasy World. Aha, faktycznie, dobra, Tech World.
No, czyli... To nie jest koniec.
To nie jest koniec, ale dobrze jakby w sumie mieć tak na starcie. Cały ten początek najnudniejszy nas minął.
No, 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 coś takiego.
Ale z drugiej strony też trochę słabo, że nie mamy tego motywu farmienia, tylko już jakby tylko idzie...
Oho, słyszę, że sąsiad się już odzywa z wiertarą, więc będę, no, nie, przepraszam, że ci Admiros przerwę, ale będę musiał chyba kończyć, bo słyszę tu, du, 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 więc...
O!
E, no, jeżeli chcecie więcej odcinków z Pet Simulator, to po prostu dajcie znać, zostawcie lajka oczywiście pod tym filmem. Naprawdę zarąbiście się to klika, nie wiem, takie <laughs> wciągające, taka prosta giera, ale naprawdę bardzo fajna. Więc e, Admiros, możemy się umówić, że na następny film po prostu nie będziemy przechodzili krain dalej, do krainy dalej, tylko na tej farmimy. Co ty na to?
Dobra, dobra, dobra. I dalej już w ogóle nie przechodzimy.
I zbieramy po prostu kaskę.
Okej, okej.
No, no, nie, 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 żeby zostawić. Dobra, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!
Elo.